Dobry, dzień dobry, kochane strzelce. Witam Was bardzo serdecznie na czytaniu tygodniowym <laughs> na tydzień od 31 marca do 6 kwietnia. Kochane strzelce, zobaczymy, jakie energie po tym nowiu w Baranie i z tym nowym rokiem astrologicznym. Pierwszy tydzień <laughs> kwietnia, super. Czy też nowe energie? Zobaczymy, jak to u Was wygląda. Kochane moje, dziękuję, że jesteście. Witam wszystkich nowych subskrybentów i wszystkie, wszystkie osoby, które oglądają ten kanał. Cieszę się ogromnie. Dziękuję za Waszą aktywność. Jest mi niezmiernie miło za każdą cegiełkę, za każde polubienie, udostępnienie, komentarz. Jesteście naprawdę wspaniali. Jest nas tu coraz więcej. Rośniecie jak grzyby po deszczu, co cieszy moje serce, ale też cieszy, że to, co robię, jest słuchane, jest pozytywnie odbierane. To jest ogromnie ważne dla mnie. Kochani moi, jestem dla Was, a więc jeżeli potrzebujecie oczyszczenia, jeżeli potrzebujecie pracy tutaj właśnie z obawami, lękami, ze zazdrością, z jakimiś niepokojami, chcecie od kogoś się odciąć, chcecie popracować nad związkiem, tutaj mogę wspomóc energią, a więc zapraszam serdecznie. Jeżeli potrzebujecie podpowiedzi od run, to też <laughs> tutaj jestem dla Was, kochani, mimeruna@wp.pl, numer telefonu 786 474 845, a więc zapraszam. A teraz sobie patrzymy, jakie energie, kochani, tutaj. Patrzymy, strzelec. Oczyścimy i patrzymy. Strzelec na tydzień od 31 marca do 6 kwietnia. Popatrzymy, co tu dla strzelca. Jakie energie? Strzelec, strzelec, jakie energie? Jakie energie? Strzelec. Jakie energie? Jakie energie? Drogi strzelcu, patrzymy, co tutaj. Spójrzcie sobie, kochani, też na czytania kwartalne, na czytania miesięczne. Na playliście są zakładki, przesłania kwartalne, miesięczne. Tam też sporo informacji, więc drogie strzelce, połączcie sobie te wiadomości, może coś ważnego, istotnego w tych wszystkich czytaniach, może coś się powtarza. To będzie taka naprawdę dla Was ważna, istotna sprawa. Warto przesłuchać, zobaczyć, odsłuchać jeszcze raz nawet, tak? Bo to Drogie strzelce, dużo siły, dużo parcia do przodu będzie. Uważajcie na początku tygodnia, bo będzie mocno nosiło. Właściwie to jest Twój czas, Twój moment na to, żeby ruszyć, też energie mówią, do działania. Należałoby przecierać nowe szlaki. Też uważaj, żeby tu jakichś spięć nie było na początku tygodnia, bo może być, że ktoś z kimś gdzieś, Ty będziesz obserwatorem, potem się w to wplątasz, więc masz wiedzę, że będzie coś iskrzyło, czy to w partnerstwie też mogą być jakieś oczyszczające rozmowy z kimś, to uważaj, bo może tu być taka trochę nerwówka, <laughs> więc żeby Cię nie poniosło, nie? Ale energia do działania, to jest ten czas, to jest ten moment, ruszaj, działaj, przecieraj nowe szlaki, idź śmiało do przodu, ruszasz w nowy początek, więc jakby tu jest jakby zmiana pracy pokazana, może Ty odeszłeś, drogi strzelcu, z jednej pracy, zrezygnowałeś i rozpoczynasz drugą, a więc rozpoczynasz coś nowego. Może być też tak, że idziesz w kierunku rozwoju duchowego. Może być też tak, że rozpoczynasz działalność gospodarczą, tak? Może być też tak, że będą jakieś tutaj oświecające rozmowy w związkach i może być odrodzenie tych związków, a więc te oświecające rozmowy mogą bardzo się przysłużyć, drogi strzelcu, i będziecie razem patrzeć pogodnie na przyszłość i będą to dość trudne rozmowy, jeżeli ostatnio było jakieś napięcie, coś się działo, ale wy się odradzacie, idziecie razem dalej. Może być też tak, że niektóre relacje przejdą o szczebel wyżej, a więc się zaręczą, tak? Albo zdecydują o dacie ślubu, więc będą tak jakby nowy początek tutaj, tak? Może być tak też, że ktoś będzie wchodził w związek małżeński i będzie podpisywał pod koniec tygodnia dokumenty, tak? Będzie zawierał związek małżeński, więc też wchodzi w nowe, lepsze. Jest też energia taka sukcesu, tak? Sukcesu mimo problemów, mimo trudności. Niektóre pary uda im się przepracować poprzez właśnie wspólną rozmowę. Nie będzie łatwo, ale uda się wypracować jakiś złoty środek i pójdą razem. Ale może być też tak, że niektóre pary zdecydują, że nie chcą iść razem jako małżeństwo, tylko już jako przyjaciele i po prostu rozpadną się te relacje i ty się będziesz odradzał i na popiole będziesz budować coś nowego. Pod koniec tygodnia, środek tygodnia jest taka energia, może jakieś sprawy z przyszłości, ewentualnie jeżeli coś dolega, no to to przejdzie, kochani, bo będzie odrodzenie. Jest tu poprawa, jest tu zmiana. Jeżeli coś nie działało, no to tutaj będzie poprawa, będzie odrodzenie na czymś, co albo całkowicie wygaśnie, tak? Zaczynasz budować coś nowego, albo zaczynasz jakby na nowo, inaczej, lepiej, tak? Może być też tak, że zmienisz swoje nawyki, cokolwiek innego będziesz zaczynał na nowo, inaczej, lepiej, łatwiej.
Też tutaj trzeba zwrócić uwagę na, czy się nie kończą jakieś polisy, jakieś umowy tutaj z środkiem tygodnia. Pod koniec tygodnia możesz mieć kontakt z osobą światłą, z lekarzem, prawnikiem, księdzem, z kimkolwiek. Może to być osoba doświadczona. Bardzo dobry też czas na podejmowanie jakichkolwiek negocjacji. Też dobry czas, żeby troszeczkę pomedytować, spojrzeć głębiej w siebie, ale też <clears throat> może na jakąś sytuację warto spojrzeć tak jakby z góry, nie? I też energia mówi o tolerancji wobec innych osób, nie? Może być tak, że będziesz podpisywać umowę pod koniec tygodnia, nową umowę w nowym zakładzie pracy, albo będziesz podpisywał dokumenty, jeżeli wchodzisz w relację stałą, <clears throat> będziesz legalizował. <coughs> Przepraszam. <clears throat> Jest tutaj też energia, która mówi, że ty możesz jakby będziesz, tutaj jest rozwój duchowy, duży rozwój duchowy i możesz tutaj dotrzeć do jakichś ukrytych zdolności i talentów. I tu będziesz się tak jakby odradzać na nowo. I tu może być to rozjaśnienie z końcem tygodnia. Możesz dostrzec w sobie, coś się tu ujawni, drogi strzelcu. Energie mówią dużo cierpliwości, nie? Dużo cierpliwości, albo idź w kierunku jakby nowego etapu, rozpoczynaj nowe, odradzaj się, rozpoczynaj nowe. Kończ jakieś tutaj sprawy i rozpoczynaj nowy etap w życiu, tak? Tak, nowe. Idź w nowe, lepsze. W nowe, lepsze. Ruszaj, działaj, korzystaj z okazji, z szans, zachowaj równowagę, zrób dobry plan, tak? Odcinaj się od tego, co gdzieś tam ci nie służy, poczujesz ulgę i przygotuj się, zrób sobie dobry plan, żeby ruszyć do przodu, iść w kierunku zmiany. Tutaj możesz też popracować nad myślami, właściwie wprowadzić dużo więcej radości do swojego życia, energie mówią. Spojrzeć głębiej w siebie, odciąć to, co nie służy. W ten sposób, drogie strzelcy, jest tu odrodzenie, jest tu zmiana, są tu oczyszczające rozmowy, jedne związki przetrwają, inne nie, zmiana pracy, konsultacje, ale też głęboki rozwój duchowy, ujawnienie się talentów, ujawnienie się zdolności, rozpoczynanie nowego etapu. Idź w tym kierunku. Będzie to kosztowało dużo pracy, ale jest ten olbrzymi rozwój duchowy, idzie bardzo głęboko tutaj, bardzo do przodu. Na co zwróć uwagę, na zdrowie zwróć uwagę. Więc może tutaj będziesz miał też jakieś wizyty lekarskie pod koniec tygodnia. Zwróć uwagę na swoje zdrowie.
Może tutaj właśnie gdzieś tam pracujesz nad sobą, może z jakimś psychologiem, z jakimś doradcą. I tutaj będzie jakby ozdrowienie, poprawa, odnowienie, Czyli poprawa. Co dobrego? Co dobrego przychodzi? Zmiana. <laughs> Pozytywna zmiana. W dosłownym tego słowa znaczeniu. A jaka rada? Działaj, ruszaj do przodu, zasiewaj nowe ziarna. Co zasiejesz, to przyniesie plon. <laughs> A więc przepięknie. Jakie kolibry co tutaj kolibry dla strzelca? Co mają tutaj do przekazania? Co tutaj dla strzelca kolibry mają do przekazania? Co tutaj dla strzelca? Patrzymy. Piórka z nieba. Otrzymasz łagodne przesłania miłosne, miłości i wsparcia od bliskich osób oraz aniołów. A więc tutaj otwórz się na to, bo będą przesłania miłości i wsparcia, a więc tutaj zauważ je, bo możesz z nich skorzystać. I wsparcie będzie aniołów i bliskich osób, a więc nie jesteś sam, będą osoby, które cię wesprą i pomogą w tej twojej drodze. Wszystkiego co najlepsze, drogie strzelce. Niech to będzie dla was fajny tydzień. Miły, pełen no tutaj <laughs> działania, odradzenia, ale pójścia też w ten rozwój, tak? Ujawnienia tych zdolności, tych talentów, dotarcia do tych ukrytych zdolności i talentów. Wszystkiego co najlepsze, kochani. MiMeRuna.